Witaj, kochana, kochany. Witaj o poranku. Zapraszam Cię na medytację. Medytację wdzięczności. Teraz, właśnie teraz, o poranku. Chcę pobyć z Tobą w energii wdzięczności. Przyjmij wygodną pozycję. Zamknij oczy. Weź kilka głębszych, spokojnych, łagodnych, ale świadomych oddechów. Bądź świadoma, świadomy swego oddechu. Poczuj swoje ciało. Poczuj je luźnym i swobodnym. Poczuj je spokojnym i bezpiecznym. Pomyśl o wdzięczności. Za co chciałbyś, chciałabyś wyrazić dzisiaj, teraz swoją wdzięczność? Nie wymieniaj wiele powodów, za które możesz być wdzięczna, wdzięczny. Nie szukaj w pamięci. Nie staraj się, aby znaleźć ich jak najwięcej. Wybierz jeden.
Wybierz jeden powód, ten, który przyjdzie jako pierwszy. Od razu. Ten, który pierwszy pojawi się w myśli. Zauważ go i daj mu uwagę. A teraz przenieś go z głowy na poziom serca. Otocz teraz sercem to, co się stało, co przeżyłaś, czego doświadczyłeś, co zdobyłeś, co zrobiłaś, dostałaś, czego się nauczyłaś. Cokolwiek to jest, cokolwiek przyszło do ciebie i teraz jest w twoim sercu. Otocz to uczuciem wdzięczności. Powiedz sercem: jestem wdzięczna. Jestem wdzięczny. Powiedz tak swoim sercem. Powiedz tak sercem przepełnionym wdzięcznością za to, co teraz w nim jest. Za to, co teraz w nim czujesz. Poczuj tę wdzięczność. Poczuj ją, jak tylko możesz najmocniej, najgłębiej, najpełniej. Poczuj.
A teraz zobacz, jak promienie energii wdzięczności wychodzą z Twego serca i jak zaczynają wnikać w Twoje ciało. Zobacz, jak przenikają całe Twoje ciało. Zobacz, jak całe Twoje ciało, każda jego część, każdy jego fragment przyjmuje teraz energię wdzięczności. Zobacz, jak każda Twoja komórka rozświetla się. Zobacz, jak błyszczy, jak mieni się, świeci się energią wdzięczności. Poczuj to teraz. Poczuj każdą swoją komórką energię wdzięczności. I zobacz teraz, jak cały Ty, jak cała Ty stajesz się wdzięcznością. Zobacz siebie jako energię wdzięczności, którą zanosisz światu. Zobacz, jak spotykając się z bliskimi, idąc do ludzi, doświadczając swojego życia, jesteś wdzięcznością. Zobacz i poczuj to.
Poczuj siebie niosącą, niosącego ziemi, światu, całemu wszechświatowi, w którym żyjesz, wdzięczność. Zobacz i poczuj, jak cała ziemia, cały świat, cały wszechświat, na każdym jego poziomie, w każdej jego warstwie, w każdym jego miejscu, w każdym jego czasie, w każdej jego przestrzeni przyjmuje tę wdzięczność teraz od Ciebie. Zobacz i poczuj to całą sobą, całym sobą. Zobacz, jak wszystko, co jest, co istnieje, napełnia się i przepełnia energią wdzięczności. Poczuj to teraz. Poczuj teraz wszechwielką, zjednoczoną w tym jednym uczuciu wdzięczność. Bądź z tą wdzięcznością. Bądź tą wdzięcznością. Bądź nią przez cały dzisiejszy dzień. Wspaniałego dnia. Wspaniałego dnia z wdzięcznością i we wdzięczności przeżywanego.
Wspaniałej wdzięczności. Powiedz każdemu, kogo dzisiaj spotkasz, każdej istocie, która dzisiaj stanie na Twojej drodze, powiedz: życzę Ci wdzięczności. Kocham Cię z poziomu wdzięczności. Kocham Cię z wdzięcznością przepełniona i wypełniona nią po brzegi. Kocham Cię. Tak bardzo Cię kocham. Wdzięczna, wdzięczny za Ciebie, za Twoje istnienie, nasze spotkanie. Jestem wdzięczny. Jestem Ci wdzięczna. Dziękuję, kochana, kochany, za ten cudowny, wspólny czas. Dziękuję Ci za wspólne doświadczenie wdzięczności. Pozostań w miłości i wdzięczności. Namaste.